No, super prezentacja! Zachwyciłaś wszystkich oprócz szefa.
Bardzo ciekawa prezentacja, zrobiła duże wrażenie na klientach. Zastanawiam się tylko, czy nie chciałabyś rozważyć następnym razem dodania może animacji pokazującej działanie naszego produktu. Oczywiście, jeśli uważasz, że to miałoby pozytywny efekt. Cześć! Z tej strony Karolina Krzywicka z OMG Studio. Skoro potrafisz odróżnić już fakty od opinii, to spokojnie możemy porozmawiać o udzielaniu informacji zwrotnej. Z tym jest trochę jak z gotowaniem. Można kombinować nie wiadomo co, ale w znakomitej większości przypadków im prościej, tym lepsze efekty i trudniej coś zepsuć. Zacznijmy od tego, dlaczego warto udzielać informacji zwrotnej. Dlatego, że to kluczowy element pozwalający ludziom na rozwój, nauczenie się na błędach i ciągłe doskonalenie. Oto 5 pozytywnych zmian, które możemy zaobserwować, gdy wprowadzimy do organizacji kulturę feedbacku. Po pierwsze, wzrośnie wydajność i to na wszystkich poziomach. Regularna wymiana informacji zwrotnych umożliwia wszystkim pracownikom rozwój ich umiejętności oraz zwiększenie efektywności pracy. A osobom odpowiedzialnym za ich rozwój, czyli menadżerom i osobom z działu HR, daje lepszy wgląd w to, czego pracownicy potrzebują, czy to w zakresie szkoleń, czy nowych wyzwań. Poprzez proaktywne proszenie o informacje zwrotne pracownicy stają się bardziej zaangażowani w swój własny rozwój, co prowadzi do szybszego postępu i osiągania celów zawodowych. Również rozumieją, że to właśnie oni, a nie inne osoby są tak naprawdę za ten rozwój odpowiedzialni. Kultura otwartej informacji zwrotnej pozwala rozwiązywać problemy na bieżąco, zanim przerodzą się one w poważniejsze konflikty. Pozwala nie brnąć w rozwiązania, które nie przynoszą efektów, czyli oszczędza nerwy, czas i pieniądze. Regularne docenianie i wspieranie pracowników poprzez informacje zwrotne, bo pamiętajmy, że informacja zwrotna to nie tylko mówienie o tym, co można zrobić lepiej, ale także o tym, co jest robione bardzo dobrze. Prowadzi do większego zaangażowania i motywacji do pracy. Pamiętajmy, że większość ludzi pragnie regularnej informacji zwrotnej. Daje im to pewność, że ich wysiłki są zauważone i docenione. Przypomnijcie sobie moment, gdy zaczynaliście się czegoś uczyć nowego, na przykład nowego tańca albo sportu. Pewnie pamiętacie to pytanie, które cały czas mieliście w głowie. Czy robię to dobrze? Wtedy potwierdzenie, że robisz to dobrze, albo drobna korekta ze strony nauczyciela czy trenera były na wagę złota. Skoro wiemy już po co, to najwyższy czas przejść do jak. Modeli udzielania informacji zwrotnej jest mnóstwo i każdy może znaleźć taki, który będzie mu odpowiadał najbardziej. I jestem przekonana, że o wielu słyszeliście.
Niezależnie od modelu, tym, na co koniecznie trzeba zwrócić uwagę, jest nasza intencja. Czyli zapytajmy siebie, po co chcemy komuś tej informacji zwrotnej udzielić i róbmy to tylko wtedy, kiedy nasze intencje są czyste, pozytywne, czyli kiedy chcemy komuś pomóc. Intencja w udzielaniu informacji zwrotnej odgrywa kluczową rolę, ponieważ wpływa na sposób, w jaki ta informacja jest odbierana przez drugą osobę oraz na efektywność samego procesu komunikacji. Nasz feedback staje się bardziej wiarygodny. Ludzie łatwiej go akceptują i otwarciej reagują, jeżeli czują, że pochodzi on z uczciwego zamiaru, a nie z ukrytych motywacji lub złych intencji. Życzliwość sprawia, że druga osoba czuje się zrozumiana i szanowana. Kiedy udzielamy informacji zwrotnej z empatią, stajemy się bardziej skłonni do zrozumienia perspektywy drugiej osoby, co prowadzi do bardziej konstruktywnej rozmowy. Pozytywna intencja sprawia, że informacja zwrotna jest postrzegana jako konstruktywna, a nie krytyczna. Ludzie są bardziej skłonni do zaakceptowania i skorzystania z feedbacku, jeśli widzą, że naszym zamiarem jest wsparcie ich i pomoc im w rozwoju, a nie narzucenie swojego zdania. Problem polega tylko na tym, że nie mamy naszych intencji wypisanych na czole, a ludziom bardzo różnie wychodzi zgadywanie, co mamy na myśli. Życie pokazuje, że zgadują dość słabo, dlatego też warto te intencje po prostu wypowiedzieć. Wtedy wszystko będzie jasne. Pamiętajmy, że udzielanie informacji zwrotnej to proces, który wymaga praktyki i ciągłego doskonalenia. Jednak efektywne korzystanie z niego może przynieść wiele korzyści wszystkim. Dziękuję za poświęcony czas. Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subskrybować kanał. Lubisz udzielać i otrzymywać informacje zwrotne? A co wolisz? Jakie są Twoje ulubione modele udzielania informacji zwrotnej? Chętnie przeczytam, dlatego wypowiedz się proszę w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.